Dobry. Siema. Może ktoś tu bije, kto to wie. Niepowiedziane. O Jezu, ale piździ tu dzisiaj. Jezu. O, aż jedna osoba. Witam. Zależy kogo, nie wiem kogo. Napisz coś. Kiwi, siema. No nic. Jak widać, nic nowego. Jak mnie słabo słychać, do cholery jasnej. Słabo mnie słychać, bo cicho mówię. Raz chociaż w życiu. Umyj se uszy, pan. O, kiwi ciśnie Pawełka. Uuu, grubo. Gdzie jest? Nie będzie. Przykro mi, ale Pawełku nie będzie Gothica. Są pewne rzeczy, o których nawet mój pies nie wie. A ty? Co ja? Co ja? Nic ciekawego u mnie nie leci, panie Łukaszu. Jest do dupy, no ale cóż, bywa. Gram sobie jedynie w Koda i tyle. Zresztą każdy wie, że gram w Koda z Adrianem i z kartką póki co. Ej, a ty nie grasz nim, no bo ty chyba kompa nie masz, nie? Z tego co ja wiem dobrze. Jesteś lepszy, no. Jesteś lepszy. Masz PC, aha. Ale co, ty chcesz ostatecznie playkę tylko? I kompa tylko na co? Na streamy? Czy jak? Od kamer nie, no będzie Gothic, spokojnie. Na przyszły tydzień. Może. Ale w przyszłym tygodniu dwa odcinki wrzucę od razu. Mhm, w ten sposób. W ogóle nieogarnięty, nieogolony, tu jakiś znowu syf wyleciał, w dupie mam go. Mhm. To tam pada u ciebie? Nie, nie pada, ale piździ, wieje. Mi zimno.
Mhm. Już kurde się trzęsę cały. A to. To trzeba pomarznąć. Tu jest tak spokojnie, że mógłbym tu siedzieć cały dzień po prostu. A co u was lepiej opowiadajcie? Jak mówię na chwilę, mówię z psem wyjdę, to mówię odpalę coś na szybkości. Oprócz tego, że Kiwi na razie nie masz kompa, to co? Znaczy masz kompa, ale no niezdolnego do grania. O, to co tam? Multi? No na multi ktoś musi być, ktoś musi grać. Ta pogoda mi się nie podoba. Nie, u Kimi nie ma w ogóle Pawełku. Nie no jest, już przesady. Aha, widzimy się za miesiąc. No co ty odwalasz, że za miesiąc? Co się stało? Odpocząć. Jesteś przyzwyczajony, nie dasz rady tak. Ciężko jest. O Jezu. No ale jak ci to pomoże, no to czemu nie? U mnie to nie przejdzie, nie ma opcji takiej nawet. Nie, za dużo przesiaduję na głosowe i tak dalej, żeby kurde. Witamy, ale siema. Wytrzymam tydzień bez kota, bo <laughs> nie będę miał koda od poniedziałku, bo jutro, znaczy jutro robię formata już. Ta, dawaj 40 pompeczek, ci dam 40 pompeczek, to zobaczysz. Nawet jednej dzisiaj nie zrobię. No, Rocketa będę miał. Że mam dwa pecety teraz. No jutro zrobię formata, no i co za problem. 10 giga się w miarę pobierze. Chyba. Zresztą jutro to muszę, nie no może dzisiaj. Dzisiaj muszę, skończę karnet. To dzisiaj jeszcze może coś ponagrywam.
To się mało dzieje. Jak mało się dzieje? Discord jest żywy cały czas. U Kimi bynajmniej jest wszystko żywe. No na głosowych zawsze te same osoby są, no to się nie zmienia, no jeju. Ja, Cydziu, Adrian i Kartek póki co. To taka, widzę, zrobiła się stała taka czwórka od paru dni. Więc easy. Czorara. Ona jest niemożliwa. Dzisiaj tego mój wuja ją wypuścił. To kurde, no ale na jakim głosowym? No na każdym, jaki jest dostępny. No dzisiaj sobie na przykład sam z botem siedziałem pół dnia. Włączyłem sobie muzykę w robocie i klientów obsługiwałem i... Tak, Limonka, zagramy w Rocket League'a, nie bój się. Właśnie czekałem na to, że kiedyś ktoś kurde za darmo da tego Rocketa, bo nie chce mi się tyle hajsu za niego płacić. To szkoda. Ale w ogóle wczoraj, co ja odwaliłem tego, miałem się położyć spać, wiecie, o której zasnąłem? Po trzeciej było. Bo jak gdzieś, no to można powiedzieć, bo ja mam Zepika. No ja też będę miał Zepika. Więc można powiedzieć, robię sobie wolne od przede wszystkim, no, koda. No, karnety wbijam sobie, muszę wbić 2 levele, u Kimi mi zostały 3 w tej chwili. Niecałe 3 już teraz, bo przegraliśmy trochę dzisiaj jeszcze. No widzisz. Nie da się pracować na jednym monitorze. A ile tych prac w końcu na ten konkurs już jest? Doszło do 10 czy nie? No ja tam zrobiłem jakąś pseudografikę, ale... O kurwa. Załącza się spanie u mnie już. Nie wiem, ja wysłałem w miarę tak... Nie wiem, ja tą grafikę robiłem. Krótko robiłem. 6 jest, no to jeszcze 4. No kuźwa, no ciężko jest, kurde, nawet jakieś tego, wstawić grafikę z Cyberpunka tam, pozmieniać trochę kolory czy coś i wrzucić Kimi wyciętą, no jejku. To jest taki problem jak...
No po jednej nie było mowa. Jakby tak czy można było, to bym zaraz ci wysłał 4 kolejne. To nie byłby problem. Cześć Patryk Wójtowicz. Cześć Rafał. Czemu nie grasz w komputer? Czemu nie gram w komputer? Cóż, grałem trochę w koda, muszę chwilę odpocząć, a i tak musiałem z psem wyjść. A czarne chmury nadchodzą nade mnie. Będzie napierdzialać z nieba. Będzie dobrze. Nie no, spokojnie będzie. To już poniedziałek znowu. To tam Kinka powinna się go zapytać, którą ma dać na konkurs, a którą nie. No wystawi wszystkie prace jedynie na tym, na Facebooku zapewne, nie? Na fanpage'u. I no, co miałem mówić? I czekaj, mi się zgubiłem. Czekaj, bo muszę sobie ustawić. No da wszystkie na fanpage. Który tam wygra, no to który będzie mieć najwięcej głosów, wygra, no proste. Easy. Tak powinno być bynajmniej, nie? Ale jak będzie, to się okaże w swoim czasie. Lara! Czego biegasz tak? Pamiętaj, kto twoim zastępcą modem na YouTubie. Ale co ja? Co znowu ja zrobiłem? Ja nic nie zrobiłem. Oceniane prace będą na fanpage'u Limonka. Tam nie będzie tak, że tego ktoś ma tam, wiesz, będzie głosował i tak dalej. Osobno, że będzie jakieś jury czy coś. Jury będzie cały fanpage. Tylko żeby więcej ludzi się udzielało wtedy na tę pracę, a nie tam z 5-6 osób. Co? Jakie powiadomienia? Nic nie przychodziło. Kuźwa no. Dobra, zrobię wibrację, ale to nie wiem, czy to pomoże w ogóle, albo zrobię wyciszenie, może być. Jejku. Nie no, ja myślałem, że będą dodane właśnie w ten sposób, że na fanpage'a wszystkie. Nie no, to albo zrobić po prostu na Discordzie po prostu takie coś. I tylko na blondynkach Kimi, żeby ktoś mógł głosować. Zresztą to też można w ten sposób zrobić. No tylko nie, wtedy wejdą jeszcze multikonta w grę. No to żadna opcja nie jest dobra.
Ja zrobiłem pracę, żeby po prostu było 10. Ja nie robię tego dla nagród. No jedynie na jakiej aplikacji to byś mógł zrobić na tym. W Strawpolu chyba, nie? Jak się nie mylę. No 100 stronka jest przecież. Jezu! Wykrzywia mnie jak. Takie, że może ktoś z tych, kto wpadnie z udostępnienia konkursu, wpadnie na streama. Ale nie widzisz, póki co nie ma zbytnio zainteresowania, nawet jak są takie kozackie nagrody. Nawet to trochę nie za bardzo tutaj przyciągnęło uwagę ludzi. Szkoda, bo naprawdę no spoko pomysł był. Jak mi wtedy mówiłeś o tym pomyśle, to no kozak. No ale niestety no może wyślą, no. No jeszcze mają czas, nie? Do kiedy to jest? Do końca, nie? Do końca września to miało być. No liczmy, że wyślą. No bo głupio by było, jakby kurde konkurs się nie odbył tak naprawdę. No byliby pokrzywdzone te osoby, które no włożyły trochę pracy w to. No ja nie mówię o sobie, bo u mnie to trwało chwila, moment. No ja nie wiem, ja jakoś tam zamknąłem się w 10 minutach, coś takiego było. Ja nie robiłem jakiejś tam, wiesz, full wypas czy coś, bo no musiałbym w Photoshopie siedzieć pół dnia. Ale co się będziemy przejmować? No zobaczymy. Przyjdzie czas, będzie rada. No, szukają czerwonych włosów Google'a. No, cóż. Zresztą nie wiem, moją pracę chyba widziałeś. Ja tylko wyciąłem, coś tam poogarniałem, trochę pościemniałem. Trochę dodałem koloru jakiegoś tam innego. Chciałem jeszcze coś dodać, ale zapomniałem, jak się to robi i ostatecznie z tego zrezygnowałem. Musiałbym sobie przypomnieć. No bo ja już, kurde, tego. Kiedyś pamiętam, fajną grafikę miałem, ale napis miałem do dupy. I kurde, ja jakoś to pamiętam robiłem, a już nie pamiętam jak i musiałbym sobie przypomnieć. Albo zadzwonić do kolegi najlepiej. Bo on ma pamięć, kurde, dobrą, a ja taką, no, C.
No ale widać chociaż, że moja praca jest ode mnie, nie? A nie kurde robiona przez kogoś innego. Panie Laro, pani Laro, będzie padać. A, ty już uciekasz, nie? O, norma. Photoshopa mają, nie chce im się robić. No płacę za Photoshopa, no to mam, no. Może nie umiem się tak posługiwać jak czy Kimi, czy Larson nim, ale no mam i se coś tam zawsze tworzę. No w Gimpie też można robić, też dobry program. Bo ja Gimpa akurat nie lubię. Nie mogę się do niego przekonać. Ja wolę Photoshopa. A ty, Pawełku, co? Zrobisz w końcu? Darmowy, ojejku. Nie każda aplikacja darmowa jest dobra. Ja płacę na przykład za programy do nagrywania tak samo. Za Bandicama płacę, bo nie lubię OBS-a. Steam jest darmowy. Da, darmowy. Co ona tam dorwała zaś? Aha, ognisko, dobra. Battle.net jest darmowy, tak, ale WoW już kosztuje miesięcznie, jakbyś chciał pograć. 6, nie, 6 dych za 2 miesiące chyba jest teraz. Warzone jest darmowy. No musiał być darmowy, bo inaczej nikt by go w niego nie grał, no. Nie oszukujmy się. Czemu w Pławinie mają mnie wilki zjeść? A co to jest Pławina? Siema, Barbaro. O, Tivol wrzucił film, super. Właśnie miałem wam skoczyć moją wypowiedź, bo nie skończyłem. Wczoraj się tak, znaczy już dzisiaj to było, nad ranem se sterczę do drugiej, trzeciej, nie? Tam se włączyłem na telefonie jeszcze streama o Kimi, tam patrzyłem, jak se tam radzi i nagle, kurde, mówię, trzeba wrócić, kurde, chyba tego, do początków. I jeb, na telewizor wrzucone na YouTube'a se Tivolt Games, znaczy Tivolt już teraz. I kurde, jakiś film sprzed kurde iluś tam lat oglądałem. Ale tak mnie rozśmieszył, że po prostu nie mówię, o, tego mi chyba brakowało. A musi sobie pobiegać teraz, widulka. Supergirl ma się skończyć. No skończy się, bo nie ma widowni takiej, jakiej się spodziewali. No może powiem ci z jednej strony i dobrze, już powoli te seriale powinny się kończyć. No, można powiedzieć, że No Batwoman, aktorkę chyba zmieniają, nie? Czy coś? Czy nie? Bo ja już się zgubiłem, ci powiem, w temacie DC to ja już się zgubiłem w ogóle, co tam się w tej chwili dzieje. Oglądałem Arrowa ostatni odcinek i na tym skończyłem. I dalej nic nie obejrzałem, po prostu nie mogłem. Jeszcze Legendy mam zamiar obejrzeć, bo to mnie interesuje, a reszta no nie, po prostu. Która aktorka do bani jest? Supergirl? We Flashu nie ma teraz jednego typa. A to nie ma tego typa, co miał takie długie ręce, co się wyciągały, czy coś? Dobrze mówię? Aha. Nie wiem, jak on się nazywał. Flasha to tak już rzadko oglądałem. Pierwsze dwa sezony oglądałem Flasha, a potem przestałem. Cześć Kamil. A o aktorce mówisz? A nie, Batwoman, aha. Zanim grał w serialu, napisał post rasistowski, który skasował. Jezu. A podobno temu. Masz chęci do oglądania, wiesz, to. Mam chęci do oglądania. Ja dużo w ostatnim czasie akurat seriali oglądam i filmów i powiem Ci, Barbaro, że do niektóre seriale mnie wciągają. Potrafię na przykład Arrowa oglądać cały czas. Nie wiem, tak jakoś ten film na mnie tak działa. A no, nie, ja Flasha do drugi cały sezon i trzeci początek obejrzałem i na tym zakończyłem. Nie, po prostu nie, jakoś przeze mnie to nie przeszło, ta historia cała. Też bym chciała pooglądać. No, wiem, że nie masz czasu. Aha, Lara się chyba zbiera do kupy. Obchodzi 4 razy ten sam teren. Cyk. Ale Gotham jest nawet spoko serialem, oglądałem dawno temu, nie skończyłem, ale całkiem spoko pomyślany. Oglądałem chyba pierwszy sezon chyba. Potem już nie. Tom R. Zrób jutro DSJ 4. W poniedziałek będzie odcinek z DSJ. Przykro mi, ale nie jutro. No ja wiem, jak jest dzieckiem, to ciężko obejrzeć cokolwiek. Choć nie, moja akurat znajoma, niezbyt bliska, żeby nie było, też ma małe dziecko i ona właśnie mówi, że no dziecko naprawdę grzeczne, bardzo grzeczne, więc no nie, niezbyt bliska. Znamy się z neta. Bardziej z YouTube'a powiedziałbym, ale mniejsza.
Nie mogę cię, Kamil, tak zapisać. Będą zapisy w listopadzie pewnie na zimę, więc musisz jakoś tak trafić na film z zapisami. Zazwyczaj staram się... Jak to możliwe? Bo światło u mnie jeszcze tam świeci i dlatego, a już jest ciemno. Tak się odbija po prostu w kamerze, wiecie? Się wydaje, że nie jest ciemno, a już naprawdę jest ciemno jak cholera. Powiadomienie jakieś dostałem. Aha. To Lara. Nie no, co wam powiem, to wam powiem, ale... Aha, ona się zabrała za wycinanie krzaków. No, można i tak. Z filmami, serialami to jest różnie. No, ja nadaję z Ameryki, tak. Ja nadaję po prostu prosto z podziemi. No. Pozdrawiam ciebie z Żywca. O kurde, z Żywca, mam rodzinę w Żywcu. Elo. Właśnie musiałbym się w końcu wybrać do nich. Już mnie ostatnio zrugali, że kurde nie przyjechałem do nich. Od 2,5 roku. No ale może się uda. W końcu. Ej, a ty masz siostrę? Nie, nie mam siostry. I ja mam tylko brata. Siostry nie mam. Mam kuzynki, a które są takie jakby siostrami. Co ty wyprawiasz, Lara? Co ty wyprawiasz? Coś się zrobiła. O Jezu. Poczekajcie, muszę wyłączyć streama.